Czołem, jak tam nastroje przed długim weekendem? Mam nadzieję, że dobrze i że ostatni dzień udaje Wam się przetrwać i że teraz Was czekają same dobre rzeczy. E, mnie też czekają dobre rzeczy, bo za chwilę zacznę testowanie dwóch produktów Oho Natura, które mamy nadzieję będą mogły wejść do serii em, naszych przekąsek na raz w Variety Boxie. Więc krótko o firmie Oho Natura. Powstała w dwa tysiące szesnastym roku i jest również rodzinną, malutką firmą, gdzie wszystko jest robione z bardzo dużą miłością do jedzenia i chęcią tego, żeby składy były jak najlepsze, jak najprostsze. Założyli ją pani Aneta i pan Jarosław i na początku robili batony proteinowe, energetyczne, owocowo-warzywne, bakaliowe. Najpierw były chyba dwa, a później ta seria się rozrosła, zaczęli eksperymentować, wszystkie mają super afrykańskie nazwy i czuć w tym wszystkim właśnie trochę takiej dzikości i koloru Afryki. Ja dzisiaj będę testować banany suszone. Jest to drugi, druga seria produktów, którą zaczęli robić po batonach. Banany suszone najpierw były z kakao, a później rozrosły się do całej serii pysznych suszonych bana-, bananów z różnymi dodatkami. I dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, jak smakują banany suszone z żurawiną i banany suszone z kokosem i ananasem. Bambuczi, czuć Afrykę. W procesie liofilizacji tracimy mega mało wszystkich składników odżywczych, jakie tutaj są, co jest super, jakby mamy maksimum wartości z żurawiny w żurawinie. I również ananas jest liofilizowany. No, jestem ciekawa mega, bo banany są słodkie, ale żurawina jest mega kwaśna przecież. Mm, dobra, e, super zapach banana. Duże kawałki żurawiny, fajne, bardzo fajne. Mm. Moja konsystencja jak takie twarde żelki. Coś innego niż suszone banany, takie chipsy bananowe. Te są mega słodkie, są takie fajnie gumowe i nie mają żadnego dodatku cukru. Żurawina jest kwaśna, ale w porównaniu do słodkości tego banana jest mega, jakby są tylko takie kawałeczki kwaśne. Bym powiedziała, że można to porównać do takich dobrych, słodko-kwaśnych żelków. Mhm. Mega fajne. To teraz banany suszone z ananasem i kokosem. Podejrzewam, że proces suszenia tych bananów jest w obu przypadkach dosyć podobny. Mm, pachnie super kokosem i ananasem.
Mm. Połączenie iście tropikalne. Kokos jest super, super intensywny. Też się fajnie ciągną. Myślę, że super. Myślę, że to jest idealny zastępnik naprawdę żelków, albo jak ktoś ma ochotę na jakiegoś cuksa nawet. Porcja energii, trochę kalorii. trzysta sześćdziesiąt kalorii w stu gramach. Ta paczka ma pięćdziesiąt gram, także w sumie niewiele. Te banany Oho Natura trafią do Variety Boxa, są ekstra. Dzięki wielkie. Do zobaczenia przy następnym review. I dobrego weekendu.